Yo, siemanko, z tej strony ProPlay i dzisiaj, jak już pewnie widzieliście po tytule albo po prostu na ekranie, będziemy testowali moda Ex RollerCoaster. Oczywiście tu mam jeszcze moda na Mob Armory, to jest wersja jeden siedem dziesięć i tu jest mod Ex RollerCoaster, on dodaje tylko tyle. Co to jest Switch Rail? Nie, nie testowałem tego. Um, to mi wywala grę. To jest bardzo przydatne, bo patrzcie. Pyk! I dirt w powietrzu, a tak się nie da. Więc bardzo przydatne do tej modyfikacji, a my co? Może pojedźmy sobie najpierw takim rollercoasterem, a potem zbudujemy jakiś mniejszy, żeby pokazać wam, jak to się mniej więcej robi. Dlatego pyk, pyk. Przez chwilę będzie bardzo szybko, przez chwilę trochę wolno. Na końcu będzie najlepiej, bo tak trochę wolno będzie. A teraz będzie bardzo szybko. Siup, siup, siup. Teraz zwalnia. Przyspiesza. Pyk, siup, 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 siup. Taki zakręcik był. Pyk sobie tutaj podjeżdża. Siup ta i zwalnia. Teraz na końcu najlepiej pyk. Taki zakręcik, pyk. Pyk. I pyk. Koniec. No takim rollercoasterem to ja bym chciał pojechać w prawdziwym życiu, nie wiem jak wy. Oczywiście y, zostawiajcie łapencję do góry i suba na tym kanale, bo y, na siedemdziesiąt pięć subów lecimy z piosenką. Tak, ośmieszę się. Miała być piosenka na pięćdziesiąt, ale nie napisałem ani tekstu, ani nie zrobiłem muzyki. Czekajcie chwilę, bo śnieg tu się... Dlatego wbijajcie te suby szybko. Y, a my co? Lecimy do budowania kolejnego rollercoastera, tylko... Czemu powiedziałem a my co? I że lecimy, bo na kompie nie, nie można robić cięć. W sensie można jakby, ale mi nie działają na tej nagrywarce cięcia, tak? Tutaj ja mam cięcia. O tutaj, nad myszką teraz. Mm, taka fajna broń tu była. Chciałem pokazać wam jeszcze z tej modyfikacji. O, flash cutter. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Z tym się fajnie na F pięć wygląda. Taki jakby ząb latający. W sensie zenchantowany, Boże. No i Ex RollerCoaster bierzemy. Nas interesują tylko Normal Rail i Redstone Powered Rail. Yy, Magical Place Block. To jest tak po prostu dla beki to sushi, ale zaraz wam też pokażę. To jest... Re-, nie, to nie jest redstone. Tu jest redstone. Um, tak. O, to czysta wer-, nie zapomniałem, jak to płytki naciskowa wyglądała. Nie zwróciłem uwagi, jak to te... Jakie one teraz malutkie są, a, a wtedy takie duże były. A tylko w E Q, czy jak się postawiło, to też. Muszę sprawdzić, bo nie pamiętam tych czasów. Nie, tylko w E Q. Tak to wyglądają tak samo. Nie, to coś dziwnego. Sushi oczywiście najpierw pokażę. O, i możemy obrócić też prawym przyciskiem myszy.
No, ja bym sobie zjadł takie sushi dzisiaj na obiadek. Jemy, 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 pyk, zjedzone. Yy, także dobra, to, mo- to możemy wywalić. To ustawiamy sobie tutaj. No i żeby zbudować jakiś mniejszy roller coaster, może przejdźmy sobie tutaj i pokażę wam tylko jakby zjazd na dół i lekki podjazd pod górkę. Czyli ten i ten tor jak korzystać. I patrzcie. I jest tak. I możemy sobie tu pojechać. Nie, nie możemy. A, bo nie ma z górki. Spoko. Spoko. To zaraz zrobimy z górki. Pamiętajcie, żeby start był albo z tego Redstone Powered, yy, albo z górki. Najlepiej z górki, bo z Redstone Power to od razu wystrzeli ten wagonik i yy, ten. A czekajcie. Da się na tym postawić normalny wagonik? Nie, nie da się. Także musicie używać tego. Coaster albo single coaster. Gdzie jest single coaster? Możecie i tego, i tego. Bo ten po prostu można łączyć z tymi, a ten jedzie tylko sam. Yy, także ja tu robię, robię już, patrzcie, tutaj z górki. Pyk. Tutaj jak jest pomiędzy blokami, to trzeba tak zrobić. Tutaj koło liście też zetniemy, o tako. No i teraz możemy tym pojechać, tak? Pamiętajcie, żeby wsiąść do wagonika. No i to po prostu nas tak tutaj na końcu zatrzyma, tak? A jeżeli chcemy zrobić podjazd do góry, to użyjcie tego. Postawcie to trochę wyżej. Zróbcie tak. Postawcie tu jakikolwiek blok, na przykład tym, i zasilcie to. I będziecie mogli sobie jechać do góry. Ja tu teraz jeszcze pokażę, pyk, że to tam nam wjedzie. A potem po prostu na koniec jeszcze przejedziemy się tym rollercoasterem, yy, bo on jest normalnie taki fajny. Słuchajcie, no to patrzcie. Siup. O nie, tutaj też trzeba. To pomyłka, pomyłka. Tu Redstone Power Trail. No i patrzcie, ten wagonik sam nawet wiedzie beze mnie. A ja tu mogę go rozwalić oczywiście, ale nie rozwalcie torów przypadkiem. Yy, bo to jest naprawdę, yy, słuchajcie, takie, że patrzcie, to znika po prostu, ale potem trzeba to odbudowywać i potem to nie działa. Jakoś ja mam z tym bardzo dużo problemów na tej modyfikacji, ale jakoś udało mi się zrobić tego roller coastera, więc bardzo się cieszę. Także poczekajcie chwilę, wywalam to.
Zrobimy sobie tak. No i patrzcie w ogóle z daleka, jaki to jest duży roller coaster, jak się nim szybko jedzie, słuchajcie. Także słuchajcie. Zostawiajcie łapencje, zostawiajcie suby, tak. I my zaraz jedziemy rollercoasterem. Ale najpierw tam na dole, o tam, zostaw łapkę w górę. Jeszcze nie zostawiłeś? Zostawiaj. Do, do ciebie mówię, tak. Zostawiaj tą łapkę. Patrzcie. Spra- y, powiem wam magiczną sztuczkę. Tam jest na dole taki przycisk czerwony i na nim pisze subskrybuj. Wiecie, że jak go klikniecie, to on się stanie szary? Hmm? Magiczna sztuczka. <laughs> Także zostawiajcie te suby, łapencje. No i co? Na koniec już lecimy na F pięć? Możemy na F pięć. Siu. Na F pięć jeszcze nie jechałem, to teraz pierwsze wrażenia z F pięć. No rzeczywiście jest szybko. O, tu nawet ekran mi się tak jakby tutaj, wiecie, tak o pyk obróciło od razu sto osiemdziesiąt stopni. Siup, siup. O nie! Chcę F pięć. Mi się nie zrobi, zrobi, anulowało mi się F pięć. No i lecimy tutaj dalej, pyk. Powoli najlepiej. Tutaj trochę przyspieszamy, ten tutaj też przyspieszamy, pyk. No to jest najlepsza część rollercoastera. Pyk, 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 pyk i koniec. Także... Ej, nie w tą stronę. Dobra. Także zostawcie tą łapencję. No zostawcie, no. Zostawcie, naprawdę. I suba też. A w komentarzu, jeżeli nie będą wyłączone, napiszcie e, roller coaster. Także e, ja może go zmodyfikuję trochę. Tego roller coastera przedłużę jeszcze. Nie wiem, no. E, także słuchajcie, jeżeli go przedłużę, to nagram drugi odcinek z tego roller coastera. E, dlatego zostawiajcie tego suba, tą łapkę. I co? My kończymy. Ja się z wami żegnam. Cześć!